Dzień dobry, Monika Albrecht, inspektor Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce, oddział w Starogardzie Gdańskim. W pierwszym odcinku naszego programu chcielibyśmy Wam przybliżyć, kim jesteśmy. Kim jesteśmy, co robimy, czym się zajmujemy i przede wszystkim po co to wszystko. Jesteśmy jednym z 83 oddziałów w całej Polsce. Na świecie jesteśmy największą drugą tego typu organizacją NGO, czyli taką organizacją promującą dobra zwierząt, prawa zwierząt, zaraz po brytyjskim Królewskim Towarzystwie właśnie działającym na terenie Wielkiej Brytanii. Organizacyjnie, jako Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, nie podlegamy pod żaden urząd, nie podlegamy pod Urząd Miasta, czy Urząd Gminy, czy Starostwo Powiatowe. Jesteśmy organizacją niezależną. Naszym organizatorem jest tylko i wyłącznie zarząd w Warszawie, czyli zarząd główny Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami i to nam daje pewnego rodzaju autonomię działania. Nasz oddział, tak jak inne działające na terenie całej Polski, ma swoje struktury, czyli mamy swojego prezesa, mamy swoich inspektorów, mamy także członków, jak również wolontariuszy i osoby takie wolno dochodzące, które nam pomagają, które są z nami w jakiś sposób związane i które nam po prostu pomagają. Każdy jeden oddział, czy to właśnie w Starogardzie, czy na terenie całej Polski, organizacyjnie wygląda dokładnie tak samo, czyli prezes, inspektorzy, członkowie, wolontariusze, którzy podlegają pod zarząd główny w Warszawie. W strukturach organizacyjnych naszej organizacji Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami jest bardzo dużo różnych osób, przeróżna rozpiętość wiekowa jest. Mamy u siebie uczniów, mamy studentów, mamy osoby pracujące. To są osoby, które na co dzień pracują w swoich wyuczonych zawodach, natomiast w swoim wolnym, prywatnym czasie nieodpłatnie działają na rzecz zwierząt. Osoby, o których tutaj mówiliśmy, to są osoby dla nas bardzo cenne, dlatego że, tak jak zostało przeze mnie wspomniane, one pracują w wolnym, prywatnym czasie. Od poniedziałku do piątku szkoła, praca, pracujemy w soboty, w niedzielę, święta, popołudnie. Nie patrzymy, czy 1 maj, czy 3 maj. Jeżeli jest pomoc potrzebna nasza, po prostu pakujemy się, ubieramy w mundur i jedziemy pomagać. Nasza organizacja jest organizacją typu NGO, czyli Organizacja Pożytku Publicznego. Gdyby nie wy, nie byłoby też nas, bo utrzymujemy się i jesteśmy w stanie finansować nasze działania z tego, że wy jesteście z nami. Utrzymujemy się z 1% z wszelkiego rodzaju darowizn, które są wpłacane na nasze konto, dzięki którym my możemy finansować działania statutowe naszej organizacji. Warto też zaznaczyć, że u nas nikt w organizacji nie pracuje za wypłatę. Czy to prezes, czy to inspektorzy, czy członkowie. Wszyscy pracujemy wolontarystycznie. Wszelkie środki zebrane przez naszą organizację trafiają na pomoc zwierzętom, na utrzymanie domów tymczasowych, na zakup karmy, na leczenie tych zwierząt, też przy okazji na interwencje, na zakup różnego rodzaju środków, chociażby niezbędnych nam do wyposażenia biura czy działalności jako takiej w sensie organizacji.
W Starogardzie Gdańskim nie mamy schroniska i go nie prowadzimy. Tutaj warto to zaznaczyć, dlatego że osoby, które zwracają się do nas o pomoc, często proszą o pomoc natychmiastową, teraz, zaraz, natychmiast. My oczywiście to rozumiemy, aczkolwiek jako organizacja nie mamy w swoich strukturach schroniska, mamy jedynie domy tymczasowe, które funkcjonują i działają 24 godziny na dobę. Sytuacja wygląda tak, że domy tymczasowe są to prywatne domy i mieszkania naszych członków, naszych inspektorów, naszej pani prezes, w związku z czym schroniska takiego prawnie zarejestrowanego nie mamy i nie prowadzimy. Przez 19 lat działalności naszej organizacji w Starogardzie zrobiliśmy bardzo dużo. Opiekujemy się kotami wolnożyjącymi, realizujemy już od kilku lat program kastracji i sterylizacji kotów wolnożyjących z terenu miasta Starogard Gdański. Edukujemy młodsze pokolenia z zakresu właśnie edukacji humanitarnego traktowania zwierząt. Edukujemy dzieci na etapie edukacji przedszkolnej, na etapie szkolnej, prowadzimy pogadanki, prowadzimy zajęcia otwarte. Występujemy w różnego rodzaju, bierzemy udział, przepraszam, w różnego rodzaju imprezach, jeżeli one oczywiście są organizowane. Tam, gdzie jesteśmy zapraszani, bardzo chętnie tam przychodzimy, z tego względu, że naszą taką misją jest przede wszystkim pomoc zwierzętom, ale mamy też na uwadze edukację przede wszystkim ludzi, żeby ludzie wiedzieli, że zwierzę to nie jest zabawka, że zwierzę to jest żywa istota i nam jako organizacji na sercu leży przede wszystkim ratowanie tych zwierzaków, ale też uświadamianie ludzi. Zajmujemy się przestrzeganiem praw zwierząt, działamy w oparciu o przepisy prawa z ustawy o ochronie zwierząt. Każdy nasz inspektor, każdy członek, który u nas pomaga, który się u nas realizuje, który jest nam bliski, musi znać przepisy ustawy o ochronie zwierząt, dlatego że my na jej podstawie działamy. Jest co prawda masa przepisów to regulujących, ale naszą taką Biblią jest właśnie ta konkretna ustawa. Wychodzimy z założenia, że jeżeli widzicie, że zwierzętom dzieje się krzywda, nie powinniście przechodzić obojętnie. Po to są organizacje prozwierzęce, które pomagają, które wspierają, żebyście wy jako ludzie, jako zwierzoluby, jako istoty myślące potrafili reagować. Nie wystarczy tylko powiedzieć ojej, widzę pieska, ojej, widzę kotka, tak? Należy coś jeszcze z tym zrobić. Po to jesteśmy my, jako inspektorzy Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, żeby się do nas zgłosić. Widzicie, że zwierzęciu dzieje się krzywda, że coś jest nie tak, że zwierzę jest nieprawidłowo traktowane, skontaktujcie się z nami. Możecie nas znaleźć na Facebooku, możecie napisać do nas maila, możecie nas znaleźć bardzo łatwo, ponieważ jesteśmy tak naprawdę w Starogardzie od bardzo, bardzo wielu lat, gdzie stoimy na straży ratowania zwierząt. Mamy telefon służbowy, na który możecie się z nami skontaktować. Nasza siedziba znajduje się w Urzędzie Miasta w Starogardzie Gdańskim przy ulicy Gdańskiej 6. Numer kontaktowy do naszej organizacji to 516 495 128. Jeżeli widzicie, że zwierzęciu dzieje się krzywda, reaguj i nie bądź obojętny, ponieważ nie pomagając zwierzętom, wy też łamiecie przepisy prawa.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję.